Dzień dobry wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne panny w czytaniu na tydzień od 23 do 29 stycznia 2023 roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, co możecie czekać w tym tygodniu w poszczególnych sferach życia i są to praca, single, relacje oraz bliscy. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Dodatkowo polecam czytania miesięczne oraz typu wybierz talię. Dla singli, na brak kontaktu oraz ty i twoja osoba, co każde myśli, czuje, zamierza. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam. One wszystkie są dla Was. Teraz już przechodzę do oczyszczania kart, tasowania i wykładania. I tak naprawdę całość czytania będzie podzielona na cztery części. Na początku praca, finanse, później czytanie dla singli, dla relacji, związków, na koniec bliscy, czyli rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. Ok, i jeszcze raz. Panna w pracy, w finansach. Panna, praca, finanse. Ojeju, jakie mamy mocne karty. Karta sądu, czwórki buław, karta sprawiedliwości. W tle ósemka kielichów, single, ósemka pentakli, trójka mieczy, król kielichów, w tle paź kielichów. Ok, dobra. Relacje, związki, wieża, pustelnik, <clears throat> Diabeł. Dziewiątka mieczy. W tle bliscy, czyli rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. Gwiazda. Czwórka mieczy. Dziesiątka buław. W tle. W tle szóstka mieczy. Ciekawe. No tutaj dość taka niestandardowa ta sytuacja jest, jeśli chodzi o bliskich. W tym przypadku. Dobra, przejdźmy sobie do pracy finansów. <clears throat> I mamy tutaj kartę sądu, kartę czwórki buław, kartę sprawiedliwości. W tle mamy ósemkę kielichów. Mogą być jakieś ważne rozstrzygnięcia w waszej pracy w tym tygodniu. Gdzieś tutaj pewne sprawy długo nieporuszane, długo zostawiane gdzieś na boku, pewne tematy ważne dla waszej pracy, dla waszej firmy mogą być w tym tygodniu poruszane. W związku z tym ktoś tutaj może mieć potrzebę, ochotę do tego, żeby tą pracę zostawić. Albo wy, albo ktoś z waszych współpracowników po jakichś rozmowach postanowi odejść, bo te karty mówią o tym, że ktoś po prostu tutaj nie czuje się stabilnie, że ta rozmowa, te rozstrzygnięcia doprowadzą do tego, że ktoś tutaj uzna, że w tym miejscu się nie spełnia, że nie daje mu to miejsce stabilizacji, że gdzieś w tym miejscu nie jest szczęśliwy też przede wszystkim, bo o tym mówi czwórka buław, tak? Czyli to jest takie jestem, bo muszę, a nie bo chcę. Więc Pewne tematy niby będą miały na celu rozwiązanie ważnych spraw, rozwiązanie ważnych tematów, tak? O tym mówi karta sprawiedliwości z kartą sądu, że gdzieś tutaj będzie próba pewnych rozstrzygnięć może, nie wiem, ktoś tutaj w pracy daje z siebie mniej, inni tak uważają. W związku z tym będzie próba jakoś tam doprowadzenia tej osoby do porządku, do tego, żeby bardziej pomagała pozostałym na przykład, albo żeby tyle samo pracowała, co inni, albo żeby wkładała w to tyle samo wysiłku, żeby tak samo się starała. Natomiast wyjdzie na to, że ta osoba uzna, że to nie jest sprawiedliwe, jakby, że w żaden sposób się nie będzie poczuwała do tych zarzutów i może postanowić tutaj odejść, bo mamy tutaj właśnie ósemkę kielichów i takie pozostawienie tego, co jest. Tak jakby już ktoś tutaj uważał, że wokół tej osoby tak jest tutaj za dużo złych emocji, za dużo tu już takiej negatywnej energii i po prostu ta osoba zostawia te 8 kielichów, idzie właśnie w kierunku księżyca, czyli w kierunku tajemnicy, czegoś nowego, czegoś bardziej ekscytującego i po prostu nie chce już w jakiś sposób brać w tym wszystkim udziału. I właśnie najciekawsze jest w tym wszystkim to, że może być to w pewien sposób uczciwe, w sensie poruszenie tego tematu, bo może być tak, że ta osoba faktycznie nie jest zbyt pracowita, nie daje z siebie tyle, co powinna, tak, co inni. Natomiast ta osoba uzna, że tak nie jest, dlatego też będzie chciała zostawić to miejsce. Także mówię, może być tak w tym tygodniu, że po prostu ktoś postanowi opuścić wasz zespół, ktoś postanowi tutaj odejść i zostawić gdzieś to wszystko, to co się tutaj dzieje. Może po prostu też w jakiś sposób atmosfera w waszym zespole jest ciężka. No i w tym tygodniu też będzie próba poruszenia pewnych tematów, ale ja mam wrażenie, że często jest tak po prostu, że są chęci do tego, żeby coś naprawić, ale de facto jak się mówi już szczerze i się robi konfrontację, to wychodzi odwrotnie, nie? Że na plus, że są jakieś działania, natomiast w zamierzeniach ma być wyjść, pewne działania mają po prostu na plus, a jest odwrotny efekt, więc ja mam wrażenie, że w tym tygodniu w pracy tak będzie. Dobra, i przejdźmy sobie do singli. Tutaj mamy ósemkę pentakli, trójkę mieczy, króla kielichów i pazia kielichów. Mam wrażenie, że w tym tygodniu, patrząc na te karty, będzie jakiś flirt, będzie jakaś chęć pracy nad właśnie nad tym, żeby tą osobę, którą tutaj poznacie, albo już wcześniej poznałyście i tylko flirtujecie z tą osobą, żeby tu poznawać, żeby ta relacja się rozwijała, natomiast przyjdzie jakiegoś rodzaju rozczarowanie. Dlatego, że tutaj mamy też tą trójkę mieczy, czyli rozczarowanie, ale może być tak, że powiedziałbym, że jakieś niedopowiedzenie będzie między wami i tak naprawdę ta osoba, energia tej osoby, tego króla kielichów, czyli bardzo prawdopodobne, że to jest ktoś z trygonu wody, czyli rak, skorpion, ryby, ale niekoniecznie. Może być to osoba dosyć dojrzała emocjonalnie. To nie jest tak, że tutaj te karty pokazują, że to jest jakiś taki, wiecie, bawidamek, który po prostu przychodzi, odchodzi i jakby sam fakt tego, że poznaje kogoś nowego, przynosi tej osobie po prostu radość, tak? I to, że tą osobę bardzo szybko zostawia, nie. Natomiast może być tak, że po prostu coś zostanie powiedziane przez tą osobę i w innym kontekście ta osoba na przykład to powie, a w innym kontekście wy to zrozumiecie. Bo ogólnie energie nie są złe. No tutaj one mówią o tym, że jest flirt, są jakieś już delikatne wyznania, fajnie się tutaj z tą osobą będzie rozmawiało, będzie takie poczucie, że jesteśmy słuchani, tak, że w jakiś sposób jesteśmy docenieni. Natomiast jest tutaj ta trójka mieczy po środku, która mówi o rozczarowaniu, tak. Może być też tak, że w procesie poznawania tej osoby, rozwijania się tej relacji, albo będzie nie to tempo, albo nie w ten sposób, jak wy byście sobie tego życzyli, nie? Czyli to nie będzie złe ogólnie, natomiast to nie będzie to, czego po prostu tutaj oczekujecie. Może ktoś tutaj będzie po prostu preferował wolniejsze tempo i wy będziecie rozczarowani, że okej, praca jakby w tej ósemce pentakli to się rozwija, natomiast nie tym tempem, nie w ten sposób, w który wy byście tutaj oczekiwali. Natomiast karty same w sobie złe nie są, czyli możecie faktycznie w tym tygodniu poznać kogoś interesującego, natomiast, tak jak mówię, może troszeczkę sposób poznawania nie spełniać waszych oczekiwań albo tempo po prostu zaangażowania tej osoby. Wy byście chcieli na przykład szybciej, widzicie potencjał, a ta osoba cały czas jakby chce ten kontakt mieć, natomiast spowalnia całość tego procesu, żebyście tutaj mogli rozwijać tą relację. No i przejdźmy sobie do relacji, związków. Ale tu są karty, o matko. Wieża, pustelnik, diabeł, dziewiątka mieczy w tle. Trzy arkana wielkie i to arkana wielkie wątpliwe, bym powiedział, jeśli chodzi o to, czy to są szczęśliwe karty, bo nie są.
Bardzo prawdopodobne, że w tym tygodniu będzie jakieś wydarzenie, które doprowadzi do tego, że tego kontaktu między wami a partnerem będzie mniej. Natomiast wasza reakcja to będą wątpliwości. Tak? Tak jakbyście przez to, że tego kontaktu będzie mniej, bo mamy tutaj kartę pustelnika, czuli się po prostu osamotnieni i widzieli już w tym jakieś kłopoty. To tak jakby, wiecie, partner nagle na przykład ma więcej obowiązków, więcej się u niego dzieje, nie ma tyle czasu dla was, nie ma tyle chęci też kontaktu, no bo może być zmęczony i wy w tym momencie wchodzicie w tryb dziewiątki mieczy, czyli czarnowictwo. Jak nie ma dla mnie czasu, pewnie nie ma już ochoty jakby na kontakt ze mną, albo gdzie coś kręci, albo kłamie, albo wiecie, gdzieś coś na boku pewnie nagle nie ma czasu, bo coś tam zaczął kombinować, nie? No nie do końca. Właśnie karta diabła mówi o wątpliwościach, o tym, że szczególnie to połączenie kart to jest takie toksyczne dla was samych. Czyli martwię się, nabieram wątpliwości i zaczynam troszeczkę być na przykład taki, że jeżeli zaczynam się martwić, to zaczynam też komuś coś zarzucać, nie wiecie. Pojawiają się wątpliwości na zasadzie, czy ktoś jest uczciwy. Pojawiają się wątpliwości, czy ta osoba nie będzie chciała kogoś lepszego. Tylko pamiętajcie, jak zaczniecie być obciążający dla tej osoby, czyli ta osoba jest uczciwa, a wy zaczniecie ją oskarżać, to efekty nie będą dla was dobre. Bez dowodów powiedziałbym, że sceny zazdrości albo oskarżanie partnerów zazwyczaj kończy się bardzo źle, więc może być tak. Te karty mogą mówić też o tym, że ktoś może faktycznie coś tam, że to może być bardziej złożony problem, że ta osoba nie będzie miała tyle czasu dla was. Natomiast nie ruszamy tego i nie robimy dopowiedzeń do tego, co tutaj jest tak naprawdę powiedziane, tak? Czyli jeżeli partner mówi, że ma więcej pracy, to póki nie udowodnicie, że są jeszcze też inne powody, to go nie oskarżajcie, bo może być efekt odwrotny od zamierzonego. Natomiast tak jak mówię, może być w tym tygodniu po prostu tak, że jakieś nagłe obowiązki albo jakieś nagłe wydarzenia doprowadzą do tego, że wy po prostu będziecie czuły się bardziej osamotnione, bo partner będzie miał mniej czasu tutaj na ten kontakt. Natomiast uważamy z tym, co mówimy i przede wszystkim nie nakręcamy się sami, że tworzymy sobie w głowie mętlik, bo ktoś nagle ma mniej czasu dla nas. Bo to się wtedy odbije też na was <clears throat> i zrobi wam krzywdę. Więc to jest karta, zresztą pustelnika też mówi o tym, żeby rozważnie rozważnie podchodzić do pewnych tematów i troszeczkę tak, wiecie, na spokojnie przemyśleć i zanim powiem, to przemyślę raz, dwa, trzy, cztery, kilka razy, ale nie nakręcając się, tylko dwa razy po prostu, trzy razy pomyślę nad tym, co chcę powiedzieć, tak? Żeby tutaj nie wypalić z czymś, czego po prostu będziecie żałować i ciężko Wam będzie odkręcić to i wytłumaczyć partnerowi, dlaczego tak powiedzieliście, jeżeli sprawa się po prostu sama rozwiąże, bo trudniejszy czas minie. Ok, przejdźmy sobie <clears throat> do bliskich. Karta gwiazdy. Czwórki mieczy, dziesiątka buław i szóstka mieczy. No właśnie tutaj powiedziałem, że tu jest jakaś ciekawa w ogóle sytuacja. Te karty mówią o tym, że w tym tygodniu może być jakaś taka potrzeba tego, żeby odpocząć. Może będziecie potrzebowali gdzieś tutaj wyjechać do innego miasta albo do jakichś waszych znajomych, którzy mieszkają dalej i właśnie będzie ku temu bardzo fajna okazja. Tak, może macie jakichś znajomych w innych miastach i stwierdzicie, że potrzebujecie odpocząć, macie bardzo dużo na głowie, bo o tym mówią te karty, tak, czyli obciążenie przede wszystkim fizyczne w dziesiątce buław. Czwórka mieczy mówi o tym, że potrzebujemy po prostu się zregenerować psychicznie. Karta gwiazdy i szóstka mieczy w tle mówią o tym, że pojawia się fajna okazja, żeby po prostu gdzieś być daleko od obowiązków, daleko od tego, co się dzieje na co dzień, od tej codzienności, wyjechać i po prostu poczuć się fajnie i bardzo prawdopodobne, że ktoś po prostu z waszych najbliższych, czy to właśnie znajomych, przyjaciół, czy może pojedziecie na przykład do domu rodzinnego na parę dni i tam będziecie się po prostu regenerować, będziecie mieli, jeżeli wiecie, powiecie, no potrzebuję odpocząć, fajnie by było być gdzieś indziej i nagle ktoś wam powie, ale co za problem, przyjeżdżaj, ja mam wolny weekend. Dlaczego mielibyśmy się nie spotkać? Już się chwilę nie widzieliśmy, to jakoś sobie ten czas zorganizujemy fajnie, spędzimy ten czas, gdzieś wyjdziemy, trochę się odstresujesz, odpoczniesz, a nie tylko cały czas praca, wiecie o co chodzi. Ktoś tutaj po prostu poda wam w waszej trudnej sytuacji, trudnej codzienności, poda wam pomocną dłoń i dzięki tej osobie będziecie mieli okazję do tego, żeby tutaj się zregenerować, odpocząć psychicznie, odpocząć fizycznie i poczuć się po prostu dobrze w czyimś towarzystwie.
Ok, moje kochane panny, ja Wam bardzo za to czytanie dziękuję, mam nadzieję, że ono Tobie pomoże. Jeśli to czytanie Ci się spodobało, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym życzyć Tobie udanego tygodnia. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.